This is my own judgment. Got nothing to say. もしも他に何か思いつきゃそこ言うさ。完全感覚 Dreamer が僕のなさ。 We'll say it, we'll say it.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kinusia i przed nami kolejny odcinek z Harry'ego Pottera, lata 5-7. Oczywiście Lego. <clears throat> No dobrze, już się uspokajam. Może nie? Sorry, ziomek. Już cię naprawiam. Bawmy się tutaj trochę, może coś wymyślimy. Ogólnie ktoś mi ostatnio napisał, że teraz te rozdziały są tak dziwnie rozmieszczone i ogólnie, że gra nie jest za długa, więc no jakoś to trzeba będzie wymyśleć. Myślę, że ciężko będzie, żeby te odcinki były jakoś nie wiadomo jak długie, za to postaram się, aby oczywiście były regularnie. Inaczej mówiąc, choćby, czy mówiąc brzydko, choćby skały srały, to odcinki z Harry'ego <laughs> będą te 5 razy w tygodniu. Przynajmniej taki jest plan na ten moment. I chciałabym się go trzymać. Co ty mogę tym zrobić? Po co mi ta miotła? Znowu rozwaliłem to. Możemy wam rzecz, kurwa, dlaczego nie? Sorry! Sorry, Hermiona, sorry! Gdzie mam iść? Mam tu. Da się tak zejść, wow. Wow. Tak z ciekawości, gdzie nas... Oni tu cały czas żrą. Ej, gdzie ja mam iść? Może nie zawsze taki skok. Tam chcę. Wróć. Harry, czy ty możesz rzucić tą miotłę?
Aha, więc pewnie sobie to... Czy mogę go sobie tak uwolnić? Odejść od tego obiektu, od czarnej magii i te... Nie. No to nie. Czekaj, to jest głupie, no zgubiliśmy ślad Nicka, fuck. Dobra. Rudy nie ma duszy, ale możemy nim sobie pobiegać. A nie, tutaj każą nam się wrócić. O, ale nikt się odnalazł. No nikt tak jakby śladów na mnie zostawiłeś. Hello. O. O. Sorry, komentarz na blogu. A tobie co się stało się? Czyżbyśmy... Aha. Cieszę się twoim szczęściem. Natomiast my chyba idziemy do tego, do... W sensie na zebranie gwardii. Czegoś będziemy tych nieuków uczyć. Będziemy uczyć ich Patronusa chyba. A no tak, bo Bellatrix rodziców Neville'a torturowała. Chyba każdą z tych postaci, kogo my tu mamy? Neville'a, Ginny, ta blondyna to pewnie będzie Luna, Ron i Hermiona. Do rzucania Patronusa. Zgadza się? Zgadza się. Ale w ogóle, słuchajcie, jaki motyw. Harry się uczył tego Patronusa przez tyle czasu. No. Naprawdę, się go uczył przez tyle czasu, tyle mu to zajęło. A tu taki Neville tak rachu, ciachu i postrachu, nie? Wychodzi na to, że Harry jest nieukiem i gamoniem. Teraz Ron.
Tutaj coś mamy. Dobra, dawaj Rudzie. Jakiś przycisk. Aha. Jezu, nie Ginny, tylko nie Ginny. Wszystko tylko nie Ginny. Ty masz to swoje śmiechowe to coś, to będzie. Dobra. Dawaj, Ronald. Boginów mają moc zajechania jeszcze trochę. Hermiona. Tutaj coś jest dla postaci z książką, co już zdążyłem zauważyć. Cyk, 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 cyk. O Jezu, trudne. Trudne. To jest zawsze takie trudne, że ciężko mi jest to ogarnąć. No. Hermiona zawsze musi mieć pod górkę, nie może jej po prostu wpaść w ogień. Czy to jest to, co ja myślę? Nie ma tak sobie nadmuchać. Dobra, kto tam jeszcze został? No Jezus. Stąd mamy, stąd mamy. Stąd też. Tu coś jest. Jak ja jej nie lubię. Boże, jak ja nie lubię Ginny. Weźcie ją, kurwa, skasujcie z tej gry, proszę was. Chyba wszystko. Zaklęcie Patronusa odblokowane. Złoty klocuszek. Kabum, motherfucker. Z tyłu to jest pies czy świnka? Jaki ona ma krzywy zgryz. Lol. No ta. Zaruchała. I wydała. Mam w dupie to, że eliksir.
No tak. Gwardia Dumbledora. Co jest? No chyba zażartujecie! Wy co on tak te łapy składa i nic się nie dzieje? Okej. Dobra, no to lecimy dalej. No. Wylądowałam. Gdzie teraz? Co tam dalej powinno być? Albo z Syriusz... Nie, chyba na gadanie z Syriuszem jeszcze za wcześnie. My czasem do Hagrida nie idziemy, w ogóle zmieńmy postać. W sumie bardzo możliwe, że idziemy do Hagrida, bo Hagrida niby od początku... Znaczy nie byliśmy u niego, no bo jego nie było. Aczkolwiek w grze, że tak powiem, nie mamy takiej informacji, ale... Jako maniaczka Pottera wiem, że go nie było. A jeśli idziemy do Hagrida, to znaczy, że poznamy Graubka. Chyba. Znaczy, no, nie chyba, na pewno go poznamy, <laughs> tylko nie wiem, czy już teraz, ale... No bo tak, skoro jesteśmy u Hagrida i to jest chyba ten czas. Tak.
Hey. Huh? Huh?
Oczywiście centaury coraz bardziej wkurzone na ministerstwo, które im ingeruje w ich życie tutaj. Dobra, co my tutaj mamy? W kwiatki możemy strzelać? Nie? Możemy. No nie zliczają się jaka dupa. Dupa, dupa, dupa. Jezu, dalej te pająki łażą. Dobra. No powoli zaczynam kminić tego Harry'ego chyba. Albo po prostu teraz mi dobrze idzie. W sensie dzisiaj. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? To jest nie do ogarnięcia, ale mamy Hagrida. A Hagrid chyba mógł ciągnąć takie rzeczy, nie? Mógł. No. Hagrid. Fuck! Co to kurwa było? Co? WTF.
To się z tego złożyło. Hermiona wyrżnęła ryjem o kłodę. Grałbek, co ty masz na twarzy? Się podjarał? No przecież to jest logiczne, że olbrzyma wielka lina trzyma. A, bracia. No już ci tak nie do śmiechu. Really? Really? Rozumiem, że oni chyba, w sensie, że mamy coś znaleźć. To jest trąbka. A. Okej. Czy on tam ma kibel? Powiedz mi, że on nie będzie grał na kiblu. Żart. Żart. Na kaczuszce? Kurwa, no na kaczuszce? No myślałam, że ja sobie będę mogła pojeździć na taczce, bo... To myślę, że ewidentnie... Aha, tam są kaczuszki. W ogóle grajmy Harrym, bo... Ani Ruda, ani Hagrid, nie wiem jakoś... O. Aha, bo reszta jest żywa chyba. Harry, ale zmień czar, co? Harry! Harry Potter! Aha, tutaj ta kaczka. I co? Serio? Buju, buj. Buj, buj, buju, buj? Nie! Tylko nie harmoszka! Boże, jak ja nienawidzę harmoszki. Wszystko, kurwa, tylko nie harmoszka. Ej, co to takie proste dzisiaj? Nawet sobie połamić nie mogę. Grał oswojone. Okej.
To jest scena, kiedy ona mówi Graupowi, że Rudy nie ma duszy i że nie warto go zostawić, że on jest jej. W sensie Graup jest jej. Dzyń, dzyń. Nie ma tak dzwonek większy od tej kierownicy. Brawo, Lego. O, jakie to było miłe. Ale słuchajcie, no odblokowaliśmy Graupa, zdobyliśmy sobie złote klocki. Przepraszam. Myślę, że sobie na dzisiaj skończymy. No jak mówię, odcinki będą krótsze, ale przynajmniej nie zrobimy tej gry w 5 odcinkach. Tylko zajmie nam ona troszeczkę dłużej. Ja mam nadzieję, że wy się za to na mnie nie obrazicie. No i cóż. Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, są mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć!